To jest Leo Messi. A to jest drugi Messi. Dobra, stop. Nie jest to możliwe, bo nie ma takiego drugiego piłkarza jak on.
Who is the best player in the world?
Tak naprawdę nikomu nie trzeba przedstawiać tego pana, ponieważ cały świat zna go bardzo dobrze. Skradł niejedno serce piłkarskim fanom, a jego umiejętności sportowe wykraczają poza skalę. Skromny chłopak poza boiskiem, a na placu gry potwór oraz zdobywca wielu rekordów i trofeów. W dzisiejszym odcinku powiem wam 10 faktów o Messim, których możecie nie znać. Zanim został gwiazdą światowego formatu, musiał zmierzyć się z wieloma przeciwnościami losu. Mało brakowało i Messi nie byłby zawodowym piłkarzem. A dlaczego? Gdy Argentyńczyk był dzieckiem, zdiagnozowano u niego niedobór hormonu wzrostu, przez co najprościej mówiąc, po prostu nie rósł. Na jego nagraniach z dzieciństwa można zauważyć, że zawsze wyróżniał się tym, że był mniejszy od swoich rówieśników, co i tak nie przeszkadzało mu z zabawy piłką. No ale już na profesjonalnym poziomie warunki fizyczne grają ogromną rolę i aby zapewnić sobie normalny rozwój fizyczny, piłkarz musiał przyjmować codziennie zastrzyki z hormonem wzrostu przez kilka lat. No właśnie, ale kto je zasponsorował? Przecież piłkarza i jego rodziny nie było stać na taki wydatek, bo kosztowało to aż $900 miesięcznie. Argentyńskie kluby takie jak River Plate, Newell's Old Boys także zrezygnowały z finansowania tego leczenia, ale okazało się, że leczenie opłaciła FC Barcelona, podpisując kontrakt z Leo Messim na serwetce. Tak, dobrze słyszeliście, na tej oto serwetce. 14 grudnia 2000 roku oficjalnie rozpoczęła się przygoda Leo Messiego w barwach hiszpańskiego klubu. Tego dnia ówczesny sekretarz Barcelony Carles Rexach zdecydował się na własną odpowiedzialność podpisać umowę z Argentyńczykiem. Messi od jakiegoś czasu był wtedy na testach w Barcelonie i negocjacje w sprawie zatrudnienia przeciągały się w taki sposób, że jego rodzina już traciła cierpliwość i zagrozili, że wyjadą z Hiszpanii. Sekretarzowi bardzo zależało, żeby sprowadzić go do klubu i postanowił on wziąć całą decyzję na siebie, pomimo licznych sprzeciwów w klubie. Gdy podczas rozmowy siedzieli w barze klubu tenisowego, nie było tam żadnej kartki papieru, więc sięgnął po to, co miał pod ręką, czyli po serwetkę, na której sporządzili dokument. Kto wie, co dalej by się stało w karierze Messiego, gdyby nie improwizacja, którą popisał się Carles. A tą serwetkę, na której podpisali ten kontrakt, podobno można zobaczyć w Muzeum FC Barcelony. Gdy Messi przychodził do Barcelony, był nieśmiałym chłopakiem. W tym momencie również największą gwiazdą klubu był Ronaldinho. I to właśnie on pomógł Argentyńczykowi wprowadzić się do klubu. Dogadywali się świetnie na boisku, a także i poza nim. Można nawet powiedzieć, że stali się przyjaciółmi. A nawet Ronaldinho asystował przy pierwszej bramce Argentyńczyka.
Remember the name, Lionel Messi. At the age 17.
I powiedział po tym wszystkim, że jest szczęściarzem, że mógł asystować przy pierwszej bramce Messiego. Po czasie bardzo miło jest widzieć kogoś, kto zaczynał tak blisko ciebie, a potem podbił piłkarski świat, komplementował kolegę Brazylijczyk. Ronaldinho odchodząc z Barcelony zostawił po sobie szereg pięknych wspomnień oraz numer 10 na koszulce, którą Argentyńczyk po nim odziedziczył. I z tą dziesiątką na plecach strzelał on mnóstwo goli. Po każdej zdobytej bramce Leo Messi unosi dwa palce do góry i kieruje swój wzrok ku niebu. Mimo że wykonał ten gest setki razy na oczach całego świata, zapewne nie wszyscy kibice wiedzą, co się za tym kryje. A chodzi o to, że w ten sposób Argentyńczyk oddaje hołd swojej babci Celi, która zmarła, gdy Leo miał 11 lat, ponieważ to ona zabrała go na pierwszy trening. Co więcej, wyprosiła ona tymczasowego trenera grupy dziecięcej, aby wcisnąć Messiego do starszego rocznika. Podczas meczu nalegała ona trenera, aby wpuścił małego Leo na boisko i nie odpuszczała do momentu, aż trener nie chciał się zgodzić. Szkoleniowiec nie chciał wprowadzić małego Messiego, ponieważ bał się, że może stać mu się krzywda. Lecz w końcu pod wpływem nacisku babci Messiego postanowił on wpuścić go na plac gry. I to była dobra decyzja, ponieważ dał pokaz gry starszym chłopakom na boisku. Mijał każdego na boisku, kto stanął mu na drodze. Dosłownie wprowadził on trenerów w osłupienie, a po meczu babcia powiedziała do trenera, żeby kupił Messiemu korki i wtedy zabierze go na trening w przyszłym tygodniu. Odchodząc od boiska, wiedzieliście, że argentyński piłkarz miał kiedyś okropne problemy z utrzymaniem poprawnej diety? Ciekawe, czy pamiętacie, jak kiedyś piłkarz miał pewien problem, gdyż wymiotował podczas meczów. Przez pewien okres kariery Messiemu zdarzało się to dosyć często. W mediach krążyły różne teorie, lecz po pewnym czasie piłkarz zdementował plotki i przyznał, że jadł on przez kilka lat czekoladki i napoje gazowane w dużych ilościach. I to przy większym stresie skutkowało, że piłkarz miał takie problemy. Z tego również powodu Guardiola podobno sprawił, że na całym obiekcie sportowym Barcelony usunięto wszystkie automaty z napojami gazowanymi, aby nie kusiły one Argentyńczyka. Wiedzieliście, że Messi ma fobię, na którą wydał grube miliony? Amaksofobię definiuje się jako strach przed prowadzeniem samochodu lub bycie pasażerem w samochodzie lub innym pojeździe. Na taką przypadłość cierpi jedna z największych gwiazd piłki nożnej, a wszystko przez to, że jego ojciec oraz brat uczestniczyli kiedyś w strasznych wypadkach samochodowych. Ciężka sprawa, ponieważ jego praca bardzo opiera się o ciągłe podróżowanie po świecie. Messi znalazł na to jednak sposób. Jaki? Były gwiazdor Barcelony ma kolekcję samochodów, której wartość przekracza 50 milionów dolarów, ale za to te samochody zapewniają mu duże bezpieczeństwo. Argentyńczyk nie kryje, że woli komfort i bezpieczeństwo zamiast super samochodów. Ale samochód to nie jedyny wydatek, na który Messi przeznaczył grube miliony. Powinniście również wiedzieć, że Messi kupił prywatny odrzutowiec warty 50 milionów euro. Grając w Barcelonie, Messi postanowił usprawnić komunikację dla siebie i dla swojej rodziny między Barceloną i Buenos Aires. Dlatego właśnie zdecydował się na zakup odrzutowca. Ten samolot został zaprojektowany pod niego ze spersonalizowanymi elementami. Na ogonie widnieje numer 10, a na schodach są umieszczone imiona członków jego rodziny. Co ciekawe, ten zakup niedługo po tym stał się jedną z największych kontrowersji. Zach Lowe wtedy przestudiował wszystkie loty Gwiazdora przez okres 3 miesięcy.
Messi odbył 52 podróże po całym świecie, ale samo podróżowanie nie było problemem. Z wyliczeń wynikło, że w ciągu tego okresu Argentyńczyk wyemitował tyle dwutlenku węgla, co przeciętny Francuz przez 150 lat. Jednak nie jest to jedyny przypadek, w którym wokół Argentyńczyka narosło wiele kontrowersji, ponieważ również miał problemy z wymiarem sprawiedliwości. A chodzi o to, że Argentyńczyk został skazany na 21 miesięcy więzienia za oszustwa podatkowe. Taką decyzję ogłosił sąd, gdy podczas śledztwa przyłapał piłkarza wraz z jego ojcem na oszustwach podatkowych. Ale mimo wyroku skazującego na więzienie, piłkarz do niego nie trafił. Dlaczego? Ponieważ w Hiszpanii istnieje taki przepis, że jeżeli wyrok jest niższy niż 2 lata, automatycznie traktowany jest jako kara w zawieszeniu. Z dokumentów, jakimi dysponowała prokuratura, wynikało, że Leo wraz ze swoim ojcem podpisywali umowy z zagranicznymi firmami w celu uniknięcia wyższego podatku. A do tych oszustw doszło w latach 2007-2009. Mężczyźni oszukali fiskusa wtedy na kwotę około 4 milionów euro. Piłkarz musiał oczywiście zapłacić należny podatek wraz z karą finansową. No, lepsze to niż więzienie. W czasie, gdy grał dla Barcelony, każdy myślał, że jego kariera się tam rozpoczęła i także się tam zakończy. A jednak nie. Przeniósł się on do PSG, gdzie kibice Paryża hucznie przywitali Argentyńczyka. Był to jeden z największych transferów na całym świecie. Dosłownie cały świat o tym pisał. Podczas przeprowadzki Argentyńczyk musiał zatrzymać się tymczasowo wraz ze swoją rodziną w pięciogwiazdkowym hotelu, w którym za noc można zapłacić aż 17 tysięcy funtów. Jednak nie zawsze wydane pieniądze zapewniają dostateczne bezpieczeństwo. A o tym przekonał się sam piłkarz, ponieważ w trakcie jego pobytu w hotelu do budynku wtargnęła grupka zamaskowanych napastników. Weszli oni przez otwarte drzwi balkonowe na szóstym piętrze oraz kradli cenne przedmioty oraz gotówkę z 4 pokoi. Można powiedzieć, że ochrona w tym przypadku się nie popisała, no bo w takim miejscu, gdzie płaci się takie duże kwoty za noc, czujność pracowników ochrony hotelu powinna być zdecydowanie większa. Szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że przebywał tam Messi i było o tym wiadomo. Argentyńczyk miał o tyle szczęście, że jego pokój był na czwartym piętrze i na jego pokój nie natrafili. Monitoring kamer uchwycił dwóch mężczyzn, ale ich tożsamość pozostała tajemnicą, a wartość skradzionych przedmiotów szacuje się na około 40 tysięcy dolarów. Nic dziwnego, że krótki czas po tym przeniósł się on do nowego domu, gdzie mógł się czuć z pewnością bezpieczniej. Po PSG każdy kibic piłkarski spodziewałby się, że Messi na koniec kariery wróci do Barcelony i być może uda nam się zobaczyć fantastyczne duo Leo Messiego i Roberta Lewandowskiego. Lecz niestety na to jeszcze będzie trzeba nam poczekać, ponieważ Messi w tym roku przenosi się do Interu Miami. Co prawda mało kto by się spodziewał, ponieważ podczas całej otoczki dotyczącej potencjalnego transferu Messiego łączono z dwoma klubami: hiszpańską Barceloną oraz arabskim Al-Hilal. Podobno Lionel nie zdecydował się na powrót do Hiszpanii ze względu na problemy finansowe klubu ciągnące się od ponad roku i mógłby być problem z zarejestrowaniem Argentyńczyka w klubie. A nawet jeżeli La Liga wyraziłaby zgodę, to klub musiałby znacząco obniżyć pensję innym piłkarzom, a Messi koniecznie chciał tego uniknąć i dlatego nie zdecydował się na powrót. No dobra, ale dlaczego nie wybrał Al-Hilal, tylko Inter Miami? Przecież klub z Arabii oferował dużo, dużo większą pensję dla piłkarza.
A to najprawdopodobniej dlatego, że Messi sugerował się rodziną i tym, gdzie będzie lepiej im się wspólnie żyło. W Miami będzie mógł spędzać więcej czasu z rodziną, równocześnie bawiąc się grą w piłkę na spokojniejszym poziomie, co przyznał sam Messi. Dziękuję, że dotarłeś do końca. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw subskrypcję na kanale razem z dzwonem, żeby nie ominąć kolejnych części.